Dzień dobry, cześć. Dzisiejszy odcinek będzie polegał na tym, że będę chciał przedstawić Wam drugą naszą działalność, jaką jest fabryka mebli. Niejednokrotnie zadajecie nam na social mediach pytanie, co robimy w fabryce, jak to wygląda i postanowiłem taki film Wam nagrać. Jest to fabryka, która powstała na potrzeby Omnicreatio, studia projektowego. Robimy meble tylko i wyłącznie na nasze potrzeby, dla naszych klientów, którzy obsługiwani są kompleksowo w naszym studio, a fabryka powstała właśnie specjalnie dla nich. Tutaj realizujemy wszystkie elementy mebli, kuchnie, szafy, garderoby i za chwilę przejdę się po całej firmie, żebyście mogli również poznać i pracowników, ale też zobaczyć, jak wygląda produkcja u nas w firmie. Zapraszam. Wiem, że film jest o fabryce, ale przenieśmy się na chwilę do studia Omnicreatio. Chciałem Wam na szybko przedstawić również zespół oraz pokazać ekspozycję naszych zabudów meblowych. Uda nam się na pewno porozmawiać chwilę z Martą, która się z Wami przywita i z powrotem będziemy wracać do fabryki. Jesteśmy więc w salonie Omnicreatio. Chodźcie, pokażę Wam, co tutaj się dzieje. Zapraszam Was do części projektowej, gdzie Karolina jest naszą projektantką branżową, która na co dzień rysuje elektrykę, hydraulikę oraz inne elementy. To jest stanowisko projekt menadżera oraz Klaudia, główny projektant, który robi dla nas wizualizację oraz rozmawia z klientami. Tam mamy Martę, która czeka, żeby Wam coś powiedzieć, oraz Michalinę, która u nas również zajmuje się opieką klienta i zamówieniami.
A my tu wszyscy projektujemy i robimy bazę tego, co później powstaje w fabryce, czyli projekty techniczne, wizualizacje, omawiamy z klientami wybory materiałów. Dzieje się ten proces od spodu, przy którym bardzo potrzebny nam jest klient i jego potrzeby. I później to wszystko wdrożone w etap produkcyjny powstaje po to, żeby na koniec był zamontowany u klienta, żebyśmy mieli ostateczny efekt całości.
Chodźcie się, przejdziemy może w dwójkę, pokażemy naszym klientom, co tutaj w studiu się znajduje oprócz części projektowej. Posiadamy 4 ekspozycje kuchni, jedną z nich jest kuchnia VIP. Ja nawet wcześniej na różnych filmikach opowiadałem Wam, czym one się wyróżniają, także przejdźmy się dookoła, żebyście zobaczyli, jak wygląda salon.
To już Ty poprowadź.
<laughs> Ale się wymigałaś. W każdym bądź razie mamy drugą kuchnię, która jest kuchnią classic, bardzo klasyczna. Przedstawiam Wam też Marlenę, która jest naszym opiekunem klienta. Oczywiście z nią mają kontakt nasi nowi klienci oraz ci, którzy są prowadzeni. Możesz się przywitać, jesteś w telewizji. <laughs> Także idziemy dalej. Kolejna kuchnia Cube. Także widzicie, tych ekspozycji u nas jest też sporo. Każda ma z nich coś do zaoferowania, ale już tak jakby mykamy z powrotem do fabryki, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda cały proces produkcyjny. Chodźcie. Ok, to wejdziemy do biura, przedstawię Wam osoby, które tutaj pracują. Pierwsza na wejściu jest Magda, która odpowiada u nas za zamówienia. Kręcę film właśnie dla naszych widzów. Tam dalej pracuje Szymon oraz pan Dariusz, którzy są osobami zarządzającymi w firmie. Tak jak powiedziałem wcześniej, Magda prowadzi u nas administrację oraz wszystkie zamówienia. Nie wiem, czy będzie chciała coś powiedzieć, możesz się przywitać. <laughs> Jest zaskoczona, bo tego nie omówiliśmy. Idziemy dalej, pokażę Wam, jak wygląda cała produkcja. Produkcja S-Line Furniture. Tutaj mamy rozpisaną kulturę organizacji. To jest taki core naszego biznesu. To jest wszystko opisane i każdy pracownik z tym się zapoznaje. Jakie mamy wartości, jak przewodzimy ludziom, jakie mamy motto świadomych wnętrz. Także idziemy dalej, chodźcie. Zapraszam Was w takim razie na pierwszą halę. I tutaj montowane są meble dla naszych klientów. Cała fabryka ma około 1000 metrów kwadratowych. Tutaj znajduje się 6 stołów stolarskich, gdzie montażyści montują meble dla naszych klientów. Chodźcie dalej. Tutaj każdy z nich składa zlecenia, które później jadą bezpośrednio już do klienta. Tutaj możecie również zauważyć szafy, które są przygotowywane, skręcane korpusy, które następnie są okuwane i pakowane do wyjazdu. Teraz tam jest również kolejna hala produkcyjna, jest tam głośniej. Mamy również swoje piły formatowe, oklejniarkę oraz CNC, które pracuje tutaj normalnie w wymiarze godzin. Także wszystkie meble, które są robione w fabryce oraz sprzedawane w Omnicreatio, robione są u nas właśnie. Szymon, który się przenika, jest menadżerem fabryki, więc na pewno nasi klienci też mają z nim kontakt. Nie będę za dużo też opowiadał o całej produkcji, ponieważ tutaj jest normalna praca, a Was zapraszam do korzystania z usług Omnicreatio oraz fabryki S-Line Furniture, która zrobi meble i wykona je specjalnie dla Was. Ja jeszcze przejdę się na chwilę do takiego mini showroomu, żeby pokazać Wam, jak takie meble mogą wyglądać, jak wygląda piękna garderoba, żebyście mogli zobaczyć to również Wy.
Jesteśmy, tak jak powiedziałem wcześniej, w takim małym showroomie, który znajduje się również w fabryce. Tutaj również są spotkania prowadzone z naszymi projektantami i klientami. Tutaj też mamy taką mini wystawę pokazową, która jest dla klienta również elementem, który może obejrzeć u nas w fabryce, na przykład zastosowania w szafie, gdzie tak jak tutaj mamy duży element pomocniczy, jeśli chodzi o wyciąganie z szaf naszej garderoby, czy tak jak tutaj w tym przypadku szuflada na zegarki czy biżuterię, czy tak jak tutaj wieszaki na spodnie, bardzo fajny element. Więc cała fabryka, tak jak wspomniałem wcześniej, prowadzona jest codziennie, 5 razy w tygodniu i robimy tutaj meble właśnie na zamówienie. Wszystkie elementy szaf, kuchni, garderób są robione właśnie tutaj. Zapraszam Was w takim razie serdecznie, nie będę więcej opowiadał. Wejdźcie na stronę Omnicreatio, www.omnicreatio.com i tam znajdziecie również wiele innych rozwiązań oraz realizacji w kwestii inspiracji i podejrzenia tego, co robimy. Zapraszam Was serdecznie. Do zobaczenia, cześć.